Afrykański antycyklon o nazwie Pluto przyniósł do Europy falę ekstremalnych upałów. W wielu krajach we wtorek władze wydały czerwone alerty, ostrzegając mieszkańców przed niebezpiecznie wysokimi temperaturami. W Hiszpanii i we Włoszech temperatury przekraczały nawet czterdzieści stopni Celsjusza. W sobotę w hiszpańskiej południowej prowincji Huelva odnotowano nawet czterdzieści sześć stopni Celsjusza. W Katalonii z kolei doszło do pożaru, w którym zginęły dwie osoby. Jak podają służby, ogień został już opanowany.
Pues no me gusta la piscina y entonces mm, salgo a- al sol, no me importa, y así es como lo llevo. Y beber mucho agua, por supuesto, y cuidarte un poco, ¿no? <laughs>
We Francji z powodu upałów zmarły dwie osoby, a około trzysta osób trafiło do szpitala, poinformował minister energetyki. W całym kraju zamknięto prawie tysiąc dziewięćset szkół. Zgodnie z prognozami Meteo France we wtorek fala upałów miała osiągnąć swoje maksimum nawet do czterdziestu jeden stopni Celsjusza. Włoskie Ministerstwo Zdrowia wydało czerwone ostrzeżenia dla siedemnastu miast, w tym Rzymu, Florencji, Turynu i Mediolanu. W Bolonii z powodu upału zmarł pracownik budowlany.
Allora, la Protezione Civile di Roma Capitale in questo momento sta mettendo in atto un'azione chiaramente per le ondate di calore previste anche dal piano della Protezione Civile, quindi effettuiamo delle distribuzioni di acqua, di assistenza alla popolazione.
Wysokie temperatury odnotowano także w Niemczech, Portugalii i w Wielkiej Brytanii. Alerty ostrzegawcze wydano również w Grecji, Belgii, Holandii, Austrii i Szwajcarii. W niektórych regionach prognozy na środę przewidują jeszcze większy wzrost temperatur. W niektórych krajach w Europie temperatury w czerwcu ustanawiają nowe rekordy. Eksperci twierdzą, że rosnąca częstotliwość i siła ekstremalnych zjawisk pogodowych, takich jak fale upałów, burze czy powodzie, są konsekwencją zmian klimatycznych. Naukowcy ostrzegają, że takie zjawiska mogą w Europie występować coraz częściej.